Witam, serwus. Tym razem odcinek z innej budowy. Tutaj nowy osuszacz powietrza. Jest trochę ubrudzony, bo tynkarze zamiatali i trochę się pył złapał. Ale jest tu taki filterek, sobie go czyścimy regularnie. No i po całym osuszaniu trzeba go będzie ładnie przedmuchać kompresorem, wyczyścić i schować w jakieś miejsce, w którym no, nikt go nie zniszczy, po prostu trzeba mieć na takie rzeczy miejsce, żeby to nam służyło przez długie, długie lata. Koszt 2400, 50 metrów sześciennych, z tego co pamiętam, wyciąga w dobę. Parę razy dziennie przyjeżdżam, to z tego kalfasa wylewam gdzieś tyle wody, także ładnie wszystko ciągnie i tutaj widzicie, jeszcze w rogach mamy takie zacieki tu różne. Ten sufit tu cały był, to było całe mokre, zalane. Tutaj tak samo. To było wszystko zalane. Tutaj jeszcze nie wiem, czy w sypialni widać. O, tutaj po sufitach jeszcze widać. Popatrzcie sobie, jak to wygląda. Jeszcze cak tutaj. No i co było przyczyną? Tutaj chyba widać od dołu takie zaplamienia. To było wszystko, to aż było w dotyku mokre. Tak jak mówiłem na poprzednim filmie, wszystko przez to, że ta wilgoć nie chciała wyjść, bo tynki były zatarte na gładko. Tutaj jeszcze też widać, popatrzcie sobie. Tutaj nad oknami było aż takie, to aż lało się z tego. Przeszlifowaliśmy to jeden dzień dosłownie. Taki tu mały osuszacz, który już jest na moim filmie, 800 to kosztuje. Powyciągał naprawdę elegancko. Ja też przyjeżdżam co chwilę z niego, wyciągam parę razy dziennie. Zobaczcie, patrzcie sobie. To nie jest tak, że to nic nie daje. To naprawdę bardzo dużo wody wyciąga. I moim zdaniem takie osuszacze powietrza to jest podstawa. Żadne wietrzenie, jeśli są jakieś takie zimowe pory, bo to jest jeszcze gorzej. Tylko odpalamy sobie piec gazowy. Tutaj możemy już trochę temperaturę zmniejszyć delikatnie. Odpalamy piec, grzejemy te pomieszczenia i jedziemy z tymi osuszaczami. Jeśli chcemy to pomalować, ma być to wszystko zrobione dobrze, no to niestety musimy zainwestować i osuszać to. Weźmie to trochę prądu, jak przeliczałem to tamten żółty chyba 6 dych na miesiąc, jeśli był chodził non-stop.
No ale co to jest 6 dych? Jeśli ma nam to pomóc, to nawet nie chodzi ten cały miesiąc i będziemy mieli pewność, że wszystko będzie dobrze, wilgoć zostanie wyciągnięta, a nie później pomalujemy, zacznie nam to odpadać, wychodzić jakiś wilgoć. Nie, to trzeba wszystko zrobić tak, żeby było dobrze. Tam mam jeszcze taki, z balkonem miałem też taki mały problem, zamówiłem takie maty uszczelniające z Mapeja, które się daje na balkon, na pomieszczenia mokre, na łazienki. Też to położyliśmy, uszczelniliśmy, przyjdą ładne pogody, damy dobry klej do kafli, Kerakoll. Praktycznie kafelkujemy tylko na tych klejach. Zawsze się to super sprawdza. Co jeszcze polecam na jakieś tam uszczelnienia, zmieniając temat już osuszacza, Sikaflex. Jeśli wpiszecie sobie przykładowo na Allegro Sikaflex, wyskoczy Wam i te parówki takie do wyciskania do tego pistoletu i zwykłe tuby silikonowe i to naprawdę jest ekstra. Do uszczelniania tylko i wyłącznie Sikaflex. Są różne uszczelniacze na rynku, ale to już jest taki producent praktycznie ogólnoświatowy. I w Ameryce widziałem tam na jakichś reklamach Sikaflex, czy tam za granicą, tylko używaliśmy zawsze tego Sikaflexu i czy tam jakieś włazy uszczelniać przed wodą, naprawdę wywaliliśmy czasami z 20 tub tego, ale struktura zrobiła się tak gumowata, nie że silikon, przyjdzie później słońce i nam to popęka. Fajny materiał naprawdę, jeśli ktoś szuka, żeby uszczelnić sobie przykładowo jakiś cokół okapowy z balkonu, czy tam jakąś blachę, naprawdę super ekstra. No a tutaj, tak jak widzicie, wszystko już mi to ładnie schnie. Jak sobie wrócicie do poprzednich filmów tam moich na temat tynków, to będziecie widzieli, jak to tu wszystko wygląda, jak to jest zalane tragicznie. Wchodzi się teraz do tego pomieszczenia, automatycznie mamy inne powietrze. To wcześniej tak śmierdziało wilgocią, naprawdę. Nie miało to gdzie wyjść, siedziało to w tych tynkach. Jeśli też macie takie problemy, że wam przykładowo rogi nie sną, gdzie żelbety były, jakieś tam nad oknami, nad proża, przeszlifujcie to papierem ściernym, postawcie sobie osuszacz i zobaczycie, jak szybko wam to zejdzie z tych tynków. Dobra, dzisiaj w tym odcinku to na tyle. Macie pytania, piszcie w komentarzach, zawsze wam odpowiadam. Like, łapa, sub, pozdro, trzymajcie się, siemka.